Super, super! Oj, mam bardzo małą nóżkę kurczaka z K F C. A ja mam średnią. A ja jeszcze nigdy wcześniej nie widziałam tak dużej porcji. No i co za zapach! Istne szaleństwo. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Ojej, a co to takiego? Ostry sos? O mamusiu! Mimo że mam najmniejszą porcję, to i tak boję się tego próbować. Och, mam nadzieję, że mi się poszczęści. Am? Mmm, jest całkiem dobre. Oj! Przepraszam. Kenny, teraz ty. W porządku. Jestem pewien, że to nie jest tak straszne, jak wygląda na pierwszy rzut oka. To przecież tylko nóżka. Po prostu zanurzę ją w sosie i zjem. Wygląda całkiem smakowicie. O tak, podoba mi się to. A! Nie spodziewałem się tego. No cóż, zdarza się. Nancy, twoja kolej. Spokojnie. Tak? A jeśli dodamy sosu, o którym zapomniałaś? To może już nie być tak spokojnie. Pomogę ci. Nie, nie trzeba. Po co tyle lejesz? Idź na całość, koleżanko. Och, no dobra. Nie ma odwrotu, muszę coś zjeść. Dlaczego mnie tak straszyliście? To jest pyszne. Radzę ci, żebyś się tak tym nie zajadała. Niby czemu? To jest takie dobre. I po wszystkim. Oj, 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 oj. Oj. Niezły ubaw. A co z moją fryzurą? No trudno. Jakie to jest fajne. Szkoda, że tak mało. Wow. Fajne, co nie? Miałem więcej szczęścia. Czekajcie, co? Ale normalnie szaleństwo. Spójrzcie na to. Zazdroszczę ci, Nancy. Ale to ja zacznę. Najpierw muszę przebić balonik. Lecimy. Gotowe. Udało się. Mam w środku cukierka. Szkoda, że tylko jednego, ale za to jakiego pysznego. Mniam, mniam. Przyznaję, że przydałaby się dokładka. Kenny, teraz ty. No to jedziemy. Ciekawe, ile cukierków jest w moim balonie. Ech, tak tego nie widać. Okej, też wezmę igłę. I...
No to nie wygląda jak cukierki. Co to było? Kenny, szkoda, że siebie nie widzisz. To przezabawne. Bardzo śmieszne, miałem po prostu pecha. A może wyjaśnisz mi, co to było? Och, przepraszam, Chloe, sam się tego nie spodziewałem. Zaraz to wszystko ogarnę. Nie trzeba, Kenny, wystarczy. Już skończyłem, jeszcze tylko siebie wyczyszczę. Widzisz? Już nic nie ma. Teraz twoja kolej, Nancy. Hurra, dzięki za przypomnienie. W takim wielkim balonie musi być coś mega fajnego. Wow, ile tu jest cukierków! Czad! My też chcemy trochę. Ej, to moje cukierki, ręce precz. No weź, nie bądź taka chciwa. Już wiem. Dzięki tej rurce nie zostawię tym obżartuchom ani jednego cukierka. Zjem je wszyściutkie. O nie, ale pech. Fajnie, to było sprawiedliwe, więc nie macie co się obrażać. I to wszystko? Jak to możliwe? Wow. Uwielbiam Baskin Robbins. Co? Normalnie nie wierzę. Nie mogę się doczekać swojej kolejki. Pospiesz się, Kenny. No dobra, z taką małą porcją poradzę sobie w mgnieniu oka. To na dwie łyżeczki. Ale apetycznie to wygląda. Niam, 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 niam. Ach, co za rozkosz. Co? I to wszystko? Czyli tylko na jedną łyżeczkę. Przepraszam, ale nie mogę dłużej czekać. Mmm, wpadłam na fajny pomysł. Popatrzcie, ile mam tu smakołyków. Jestem pewna, że z lodami to będzie prawdziwa bomba. Zacznę od M and M'sów. Potem dodam bitą śmietanę i poleję wszystko syropem karmelowym. Obowiązkowo dodam posypkę, no i czekoladowe paluszki. Tadam! Brawo, Chloe! Próbuję, bo już mi ślinka cieknie. Mmm, no prawdziwa uczta. Tak? Muszę sprawdzić. Smacznego! Jakie smacznego? Zaraz pokażę ci, dlaczego nie wolno kraść cudzego jedzenia. A masz! Ej, litości! Nie chciałem tyle syropu. Chociaż nawet się cieszę. Skończyliście już? A Kenny, umyj się! A ja zabieram się za moją gigantyczną porcję. Mmm, niesamowite. Ej, co to ma być? Oczywiście nie tak dobre jak u Chloe, ale ujdzie. To moje lody. Ojej, jakie ciężkie. Aj! Wszystko w porządku? A jak myślisz? O, mogę jeść lody prosto z ciebie. Życzcie mi smacznego.
Uff, dobrze, że mam małą porcję. Ups. O, mam, mama, mamusiu? O mój Boże! O nie! Nie mówcie mi, że to wszystko dla mnie. Tak, Chloe, to wszystko dla ciebie. Zaczynaj. Ja? No dobra, tych kwaśnych cukierków w ogóle nie lubię. Ale jednego mogę zjeść. Chyba po nim nic mi nie będzie. Aj! Oj! Ej! O rany, co to było? Chyba przeszło. Teraz ty, Nancy. Co, już czas? No dobra. Jaki duży cukierek. Spróbuję najpierw polizać. Potrzebujesz pomocy? Rozprawimy się z tym cukierkiem w mgnieniu oka. Patrz, jak szybko się kręci. Podstaw tylko język i tyle. No dobra, lecimy z tym. Aj, jakie to okropne! To nie do zniesienia! Uff. Powodzenia, Chloe. Teraz ty, Chloe. Okej. Najpierw muszę wziąć drabinę i zobaczyć, co mnie czeka. Jaki duży cukierek! I jaki ciężki! Uff, ledwo go udźwignęłam. Nie da rady go ugryźć. Jak mam go zjeść? Muszę pomyśleć. Mmm, dajcie mi ten młotek. O tak, świetny pomysł, dzięki! Teraz o wiele łatwiej będzie mi zjeść tego cukierka. A teraz wszystkie kawałki włożę o tutaj. Gotowe. A teraz zaleję to wrzątkiem, tak żeby wyszedł mi sok. No i co myślicie? Według mnie to genialny pomysł. Wezmę tylko słomkę i można próbować. Najważniejsze to nie myśleć o tym, że to jest kwaśne. To straszne, nie mogę na to patrzeć. Skończyłam! I za siebie nie odpowiadam! Niezły ubaw! Chloe wygina się, jakby była na dyskotece. Dołączmy do niej! Ekstra! Ta? Nie. Myślę, że nacisnę ten guzik. Co mnie teraz czeka? Ach, kochanie, nie masz pojęcia, jak ci się nie poszczęściło. <laughs> Myślę, że te kolory idealnie uzupełnią twój wygląd, Jess. Zacznijmy oczywiście od mojego ulubionego. Czy na pewno nacisnęłam właściwy przycisk? Nic się nie dzieje. Oj, co jest na mojej głowie? Nic nie widzę. To obrzydliwe. Czy to farba? Masakra. Ble. Chyba już nic nie leci. A jednak leci. Nowy kolor. Błękitny. W ogóle nie pasuje do mojego stroju. Ile tam jeszcze tego jest?
Przepraszam, Jess, ale muszę opróżnić wszystkie pudełeczka z farbą. Myślisz, że to dla mnie łatwe? Naprawdę lubiłam te farby. No, to już chyba wszystko. Gratulacje, Jess. Zdałaś ten test jak prawdziwy bohater. I nie wyglądasz tak źle. <laughs> To, że jestem mała, nie oznacza, że pozwolę się nade mną znęcać. Dopadnę cię zaraz, ty głupi olbrzymie. Zaraz sama poczujesz swój challenge na własnej skórze. A i prosto do celu. Oj, to takie straszne. Nie wiem, co nacisnąć. Dobra, niech będzie ten guzik. O mamusiu, co się teraz ze mną stanie? Trzęsę się ze strachu. O jacie, wygląda na to, że tym razem Julia miała więcej szczęścia. Patrzcie na te piękne, jaskrawo-kolorowe kuleczki. Myślę, że Julii najbardziej spodobają się te niebieskie. Od nich zaczniemy. O nie! To ogromne marsjańskie gąsienice! Nie zjadajcie mnie, proszę! Co za koszmar! Oj, a to jest w sumie zabawne. Czekajcie, to nie gąsienice. To tylko kulki. Jak fajnie! Tyle różnych pięknych kolorów. To jakieś święto niesamowite. Patrzcie, mam tego cały basen. Chwileczkę. To pachnie tak pysznie. Są jadalne. Dobra, jestem gotowa zostać w tym basenie przez kilka dni. Od dawno chciałam pojechać na wakacje. Zdecydowanie jest coś fajnego za tym przyciskiem, a jeśli nie, jestem gotowa do walki. Ha! Hmm, nie sądzę, żeby Jess miała jakiekolwiek pojęcie, co ją czeka. Zgadnijcie, co mam w tej pięknej butelce. Po prostu to uwielbiam. Spróbujmy. Pyszne, Jess będzie zachwycona. Odwracam butelkę i zaczynamy. Co się dzieje? Ojej, co się na mnie wylewa? Takie gęste i lepkie. To coś okropnego, prawda? Nie, chwileczkę. To miód! Miód! Tak dużo miodu! Czuję się jak królowa pszczół. Aż mi moje oczy zmieniły kolor na żółty. To jest to! Jestem teraz pokryta od stóp do głów grubą warstwą słodkiego miodu. O tak, wygląda na to, że ktoś chce dokładkę. Mam coś w sam raz na taką okazję. Okej, ostrożnie odcinamy nożyczkami róg poduszki. To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Mam nadzieję, że ci się spodoba, Jess. La, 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 la. O matko, pomocy! Pada deszcz piór. Nie, to ulewa z piór. Przyklejają się do mnie. Fuj, to obrzydliwe. Ehem. Wyglądam teraz jak oskubany kurczak. Jak udało mi się nacisnąć ten głupi przycisk? A wszystko szło tak dobrze. Nie martw się, kochanie, następnym razem dostaniesz coś fajnego. A co tam u Julii? Co wybrać? Dobra, niech będzie ten przycisk. Co to jest? I po co? Mam nadzieję, że jesteś na to gotowa. Chociaż jak można być gotowym na coś takiego? Dla mnie to pyszny mały przysmak Pop Rocks. Uwielbiam je. Ups, wzięłam troszkę za dużo. <laughs> Super! Ale dla ciebie to będzie coś gorszego.
Już czuję, że coś spada mi na głowę. To straszne i niezbyt miłe. Dobrze, że mam na sobie ten kask ochronny. Oj, chyba deszcz kamyczków się skończył. Mam rację. Ładnie pachnie, spróbujmy. Wow, to jest naprawdę dobre. Chcę więcej i więcej. I jeszcze więcej. Ojej, co się dzieje? O rany! Wow, jak pięknie! Muszę częściej cię tym karmić. Poprzednim razem trafiały mi się nie takie już okropne rzeczy, więc myślę, że tym razem też będę miała farta. Co tam będzie? Pomocy? Nie martw się. Właściwie to znowu masz szczęście. Dostaniesz te wspaniałe misie Haribo. Po prostu je uwielbiam. Proszę. Aj! Coś ciężkiego spadło mi na głowę. To gigantyczny miś Haribo. O rany. Już mi ślinka cieknie na myśl o tej pyszności. Jest taki duży. Mogłabym go jeść cały dzień. Zaczynam się troszkę nudzić. Myślę, że mam świetny pomysł. Jestem pewna, że ci się spodoba. Ha! Tylko spójrz się na tę konsystencję. Wspaniała! Jak się ciągnie. I nadal jest pyszna. Do dzieła. Mm, ten miś był niesamowity. Dobra, a gdzie są pozostałe żelki? Ej, to w ogóle nie wygląda jak żelki. Ale pachnie jak żelki. Ojej, nic nie widzę. Co się dzieje? Pomocy! Próbują mnie tu utopić w ogromnej galaretowatej masie. Co to takiego? Jestem cała w żelkach? To całkiem smaczne. Uwielbiam żelki. Widzisz, nie jest tak źle, jak myślałaś. Ej, Jess, chyba ci się nudzi. Naciskaj. Sekundę. A ja! Ten przycisk przyniesie mi szczęście. Jestem gotowa. Na pewno mam tu całą butelkę mojej ulubionej coli. Najpierw ostrożnie otwieramy nakrętkę. Próbujemy. Mmm, pyszna. A teraz? No co tam? A, to jest takie zimne, lepkie i mokre. Pomocy! To nie przestaje się lać. Masakra. Zaraz całe pudło zapełni się kolą. Co ja teraz zrobię? Zawsze chciałam nurkować. Chyba pora zacząć. Czuję się jak ryba. Albo jakiś rekin. Albo delfin. Myślę, że jeden z tych guzików mi pomoże.
Świetny wybór, Jess. Mam dokładnie to, czego potrzebujesz. Wszyscy wiedzą, że mentosy i kola to bombowe połączenie. Co? Czy to jest to, o czym myślę? Ups! Wow, ale odlot! O mamusiu, znowu moja kolej, żeby wybrać guzik. Mam nadzieję, że tam nie ma nic strasznego. Proszę! Twoje modlitwy zostały wysłuchane, złociutka. To wcale nie jest obrzydliwe ani straszne. To ulubione mydło. A teraz spienimy je porządnie w dłoniach i tylko spójrzcie na tę cudowną piankę. Co to jest? Trujące meduzy? Wynoście się stąd! Zostawcie mnie! Nie zjadajcie mnie! To straszne, nie czuję już rąk! Muszę się stąd wydostać! To się nigdy nie skończy! Pomóżcie! Jesteś taka zabawna! Myślę, że czegoś ci brakuje. Oczywiście kaczuszki do kąpieli. A! Co to? Chwileczkę. To tylko kaczka. Jest taka słodka. Chodźmy popływać, kochanie. Kwa, kwa. Który przycisk powinnam wcisnąć? Powiedzmy, że ten. O, to jest coś dobrego, Jess. Nie mogę powiedzieć, że ci zazdroszczę. Z sosem tabasco nie ma żartów. Chociaż mała kropla raczej nic nie zrobi, prawda? Ups, myliłam się. To dla mnie za ostre. Mam nadzieję, że Jess lubi ostre jedzenie bardziej niż ja. No to lecimy. Co tym razem? Co to jest? Jak dużo dziwnej czerwonej substancji. Pachnie dziwnie. Co to takiego? Może wystarczy. Teraz jestem pokryta tą dziwną czerwoną mazią. Czy to jest jadalne? Smakuje nieźle. Niepotrzebnie się tak stresow... stresowałam. Aj! Czuję ogień! Jess, co z tobą? Zaraz wybuchnie tu pożar. Ej, Julia, wynośmy się stąd! Myślę, że to nasza szansa. Chodźmy! Szybko, zanim wróci. Myślę, że wyjście było w tamtą stronę. Dobra, dziewczyny, bez paniki. Zaraz, co, poważnie?